Panie redaktorze, denuncjuję, Bractwo Ptakoznawcze PTOP nic nie robi. Ptaszki w Polsce są w zaniedbaniu. Ja nieraz zwracałem na to uwagę. Kochani czytelnicy, otwórzcie szeroko oczy i popatrzcie choćby na wróbelki. Statystyka stwierdza, że zeszłej zimy zamarzło w Polsce 4000 wróbelków. Tych wróbelków, z których niejeden może fruwał i przed twoim okienkiem, czytelniczko. Miał nóżki, skrzydełka i dzióbeczek. I serduszko. Malutenie tyciulapciusie serce. I co? I przychodzi niedobry czarodziej mróz i z jednej strony maluje cudne kwiaty na szybach kochanej czytelniczki, ale z drugiej waży wróbelka razem z jego kociej łapci serduszkiem. I kiedy wróbeleczek jest już dokładnie zważony, wtedy jego dusza odpływa do ptasiego raju. Ale pytam się, panie redaktorze, po co? Czy na ziemi nie mógłby się taki wróbel urządzić, gdyby serca ludzkie nie były jak głaz?
Wróbelek to mała ptaszyna. Wróbelek istota niewielka. On dziką stonogę pochłania. Lecz nikt nie popiera wróbelka. Więc pytam, czyż nikt nie pamięta, że wróbelek to druh nasz szczery? Kochajcie wróbelka, dziewczęta.
Kochajcie do jasnej cholery!